From inside. I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my system blow.
Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Rocket, head admin fantazyjnego serwera Team Fortress dwa. Dziś kolejna edycja naszego comiesięcznego konkursu, w którym do wygrania jest status V I P na naszym serwerze. Nagroda ta składa się z wybranej przez siebie czapki z efektem, rezerwowego slota oraz klucza do skrzynki Mann Co. W losowaniu biorą udział wszyscy gracze, którzy nie są adminami, a plasują się w top dwadzieścia pięć naszego serwera. W przypadku wylosowania administratora zostanie wyłoniona kolejna osoba. A wylosowane numery to pięć, jedenaście oraz dwadzieścia pięć. Są to gracze Rajpaj, Jaho oraz Laserman. Jako że Jaho jest już administratorem na naszym serwerze, zostanie wyłoniona kolejna osoba. A kolejnym zwycięzcą jest numer dwadzieścia trzy. Jest to gracz osiem lol. Zwycięzcom serdecznie gratulujemy, a po odbiór nagrody proszę kontaktować się ze mną osobiście. Link pojawi się w opisie pod tym filmem. Zapraszam Was wszystkich na serwer dla miłej gry, jak i również do walki o nagrody w następnym miesiącu. Po wszelkie nowinki dotyczące serwera dołączcie do naszej grupy Steam. Zaglą-, zaglądajcie także na nasze forum, subskrybujcie nasz kanał na YouTube, jak i polubcie nasz profil na Facebooku. Trzymajcie się, do zobaczenia.
Talk dirty to me.